O, szarpnij za drzwi, bo... Mm. Kurde. Cześć.
Hej.
Daj mi te pisma od Janusza. Nie podam ci ręki, przykro mi, no.
O, dobra.
Nie mam ochoty już udawać.
Proszę.
Bo to wcześniejsze też, tak?
Tak, tam są wszystkie.
Dobra.
A, wcześniejsze, mówisz o tamtych.
No wszystko mi zdaj, no. Bo jak tak, to będziesz musiał wysyłać, nie?
No, no, no.
Dobra. I chciałam się zapytać, kiedy się rozliczymy z tego, co było w grudniu na kancelarii.
Ale z czego się chcesz ze mną rozliczyć? Za moje prace? Areta. To są moje prace.
W kancelarii miało być pół na pół.
A pracowałaś w kancelarii?
Tak pracowałam, a zarobiłeś na grupie z mojego wniosku, a wniosek pisałam ja.
Nie widziałem. Z jakiego twojego wniosku?
No żądanie do U S C, kto to stworzył?
Ten wniosek jest wszędzie podany.
Ale ja go zaczęłam pisać.
Dobra, Areta.
Jak wszędzie jest podany, to jest moja praca. Ja wytworzyłam wniosek, ty go przetwarzałeś i na nim zarobiłeś.
Proszę. Areta, nie będziemy się tu bić.
Trzy koła mi wisisz.
Nic ci nie wiszę.
Do rozliczenia jeszcze sprawy kancelaryjne są.
Areta, nic ci nie wiszę.
Tak. Jaka była umowa słowna, Przemek?
Nic ci nie wiszę. Co zrobiłaś przez cztery miesiące?
Stworzyłam dokumenty, na których pracowałeś.
Jakie?
Wniosek.
No.
Sesję.
No ile jeszcze?
Każdy jaki był pisany.
Areta, proszę cię.
Ile zarobiłeś na yy, wniosku do U S C?
Przecież wcale nie musiałem pis...
No nie musiałeś.
No ale to dałaś go, ale to nie znaczy, że...
Ja go dałam na użytek kancelarii. Do podziału.
Ale nie pracowałaś w tej kancelarii.
Jak to nie?
Mamy umowę?
Słowną ma, mieliśmy umowę.
Złożyłaś... Nie, złożyłaś umowę?
Nie mamy słownej umowy?
Ile razy próbowałem ci powiedzieć?
A na jakiej podstawie? Dobrze, skoro nie mamy umowy, to ja ci jutro wystawię fakturę za logo.
Mhm.
No i skoro twierdzisz, że nie mamy umowy.
Ale ja nie chcę twojego logo. Jest niepotrzebny.
Nie, za to, co korzystałeś i co ludziom wystawiałeś do tej pory.
Ale co wystawiałem?
Korzystałeś z logo, które stworzył Tomek i z nazwy, którą zarejestrowałam ja.
Areta, Areta. Powiem ci jedną rzecz. Idziesz cały czas na noże.
Pajacujesz. Kiedy mi zamierzałeś powiedzieć to, co mi dzisiaj napisałeś?
Od miesiąca ci próbuję powiedzieć.
A kiedy pokazałeś plan, według jakiego co ty chcesz mówić? Od kiedy to się okazało, że ty chcesz mówić do ludzi?
Areta, Od miesiąca ci tłumaczę, a ty nie słuchasz, co się do ciebie mówi.
Od miesiąca.
Tak.
Od kiedy się nie rozliczyłeś?
Ola,
Pokaż mi, gdzie mi zaproponowałeś, co chcesz mówić na spotkaniach.
jak co? No co ty to opowiadasz? Ale to nie chodzi o spotkanie, tu chodzi o pracę w kancelarii.
No chodzi. Chodzi. Co mi dzisiaj napisałaś?
Co zrobiłaś w pracy?
Pokazać ci, jak storpedował spotkanie w Kielcach?
Ale czemu się kłócicie? Jezus, czy to jest warte tego wszystkiego?
Bo pojechaliśmy zarobić pieniądze i człowiek, który powinien być wspólnikiem, no to, no to po co jechać coś robić razem, jak ktoś się torpeduje?
Ale czy to są ważne pieniądze? Pieniądze nie są najważniejsze, no. Kurwa, tyle żeście przeżyli i co? I teraz tak jednym styknięciem sobie coś to rozwalić?
To sobie twój mąż to rozwalił.
Nie.
Ja sobie rozwaliłem.
Tak.
Ile razy ci tłumaczyłem, prosiłem cię o to.
To spotkanie czterdzieści dwie minuty, obejrzało dziesięć ludzi i poczytaj sobie komentarze pod filmem.
No. No i co?
No i co? To nie jest moja opinia.
Ile razy mi, ile razy mi przerywasz?
A co ty mi... Co ty mi... Nie.
Ile razy mi przerywasz? Zaczynam jakiś wątek.
Była rozpiska, kto kiedy mówi. To ty mi przerywałeś.
Jaka rozpiska? A dałeś mi tą rozpiskę? Dałeś mi tą rozpiskę?
Miałeś sobie hasła spisać.
Ja cię proszę.
Podobno, podobno siedziałeś, pisałeś hasła po kolei, jak Ola dzwoniła, jak Tomek dzwonił.
Podpisz tutaj, że odebrałaś dokumenty.
Nic ci nie podpiszę. Jeszcze nie rozliczyliśmy się na dzień dzisiejszy.
Podpisz, że odebrałaś dokumenty.
Ty korzystałeś z mojego wniosku i to się nie liczy, a ty mi będziesz mówić, ja wychodzę.
Znowu będzie ten. No czemu znowu? Ale czemu krzyczysz? Czemu krzyczysz?
Czekajcie, no jeszcze nie jest dokończone wszystko, bo też mam pytania, bo, bo trzeba to rozwiązać, a
Areta, weź, przestań.
On mnie oszukał, rozumiesz?
nie ten.
I okłamał.
Ale nie oszukuję, ale co ty opowiadasz?
Ja cię nie oszukałem, nie okłamałem.
Jak to nie?
No kurwa.
Korzystałeś z mojego wniosku?
Coś zrobiła przez cztery miesiące.
Korzystałeś z mojego wniosku?
Kurwa, no patrz.
A na szkoleniu,
Jak pan, ej.
Aleluja, jeden wniosek, który ciągle, który ciągle trzeba zmieniać.
na szkoleniu, nie szarp mnie. Na szkoleniu pierwszym i drugim kto więcej mówił? Czy ja się uczciwie podzieliłam według umowy słownej pół na pół?
Ja cię proszę.
Czy sobie powiedziałam na końcu, wiesz co, Przemek, ale ty prawie nic nie mówiłeś, więc więcej pieniędzy jest dla mnie.
Areta! Areta, tu nie chodzi.
No tu chodzi o to.
Ale czemu to zabierasz? Proszę mi tu podpisać.
Zapłaciłam za to już chyba, nie?
Nie zapłaciłaś, bo...
Nie? Mam twoje
Areta, proszę cię.
Nie...
rozpiski, otwórz mi drzwi
Ale proszę
Ale czekaj, bo chcę ci dać jeszcze
i chcę wyjść.
cię.
pieniądze. Poczekaj chwilę.
Proszę cię, poczekaj, ale Areta!
Tomek weźmie pieniądze, ja muszę wyjść na świeże powietrze. Zabraniasz mi tego? pięćset złotych za Janusza i do końca rozliczymy.
Przyjdź tutaj, to ci to będzie.
Nie. Bo kłamiesz i ja nie mogę stać i patrzeć na kłamcę. Kurwa.